Cześć, witam Was po raz kolejny i dziś chciałbym opowiedzieć coś o systemach Tubeless, ponieważ w komentarzach było kilka sugestii, próśb, aby powiedzieć coś o tym, dla kogo te systemy tubelessowe są przeznaczone i w jakich rowerach najlepiej się spiszą. Jeżeli chodzi o moją historię doświadczenia z oponami tubelessowymi, to już będzie około 20 lat. Nie pamiętam dokładnie, który to był rok, ale zdaje się, że na pewno 2004-2005 już używałem tych opon. W pierwszej wersji to one były takie, gdzie nie wlewało się mleka, przynajmniej ja nie wlewałem mleka, ponieważ były opony Hutchinson i Michelin takie opony sprzedawał, przynajmniej dla mnie one były znane. I one były jako Tubeless i Tubeless Ready. Na początku był te Tubeless, gdzie się zakładało na felgi bez mleka. Oczywiście wentyl był, felga była już przystosowana do tego, uszczelniona. Mavic właśnie takie felgi robił. Shimano XTR też miał takie swoje felgi w ofercie, gdzie nie było w ogóle otworów tam, gdzie są nyple. To była felga zrobiona tak, gdzie nie naklejało się żadnej taśmy, nie zakładało się żadnych opasek, tylko się wkładało wentyl, oponę, która była oznaczona Tubeless i pompowało się, to wszystko trzymało. Z tym pompowaniem kiedyś nie było tak łatwo, jak i dzisiaj też nie jest łatwo. Ci, co posiadają takie opony, to nieraz mają nie lada problemy, aby napompować, żeby ta opona wskoczyła na ranty. Też powiem o tym, dlaczego te opony lepiej lub gorzej wskakują na ranty, jak mi nie umknie wątek w dalszej części nagrania. Wracam jeszcze do tych lat, kiedy to zaczynało się. Felgi na dzień dzisiejszy, ja mam tu kilka felg takich, jestem maniakiem, różne rzeczy sobie przecinam, oglądam, sprawdzam wytrzymałość na przecięcia, na uderzenia, na różne tam jakieś siły, żeby mieć wiedzę, ile co jest wytrzymałe. Trzy felgi, na przykład tu jest trzykomorowa, ale nie o tym chciałem mówić. Jeżeli chodzi o te felgi, to tutaj chodzi o te ranty, które na tych rantach się trzyma rant opony. Tu jest takie zagięcie. Kiedyś, jeżeli chodzi o felgi, nie miały w ogóle tych dziurek.
Z jednej strony to było fajne, bo nie trzeba było żadnych opasek, niczego. Zakładał się tą oponę, pompowało się i można było jeździć. Problemem było co? To, że nie było mleka. Zdarzyło się mi, że pojechałem na Mistrzostwa Polski, jadąc na pierwszym miejscu 2 km do mety, łapię gumę w tym tubelesie i co? No i dupa. Mogłem jeszcze na tym kapciu dojechać, ale ja byłem tak nastawiony na ten złoty medal, że rzuciłem rowerem i zszedłem z trasy, mając 2 minuty przewagi. Podejrzewam, że jakbym biegł, to bym jeszcze przybiegł na tym pierwszym miejscu, a w najgorszym przypadku zdobyłbym srebrny medal, no ale ja przyjechałem po pierwsze miejsce i dla mnie każde miejsce inne niż pierwsze było przegraną. Zszedłem z trasy, pojechałem do domu. Ale znowu wszedłem na inny temat. To mleko było problemem, znaczy było problemem, dla mnie nie było znane. Jakbym miał wtedy mleko, bym dojechał, bo to była mała dziura, gdzie zatkałoby tą oponę. Wracając do tych felg, które były właśnie bez tych dziur na nyple, był problem, jeżeli szprycha strzeliła. Szprychy były, wiadomo, szprycha jak się urwie, można ją wymienić, ale nypla, jak wymienić nypla w feldze, w której nie ma dziury? Wkładała się ją przez otwór od dziury, gdzie się pompuje, gdzie się wkłada wentyl, następnie go pompuje i się go magnesem przeciągało, przeciągało i się to go wyciągało. No był problem z wymianą nypla, z wymianą szprychy, problem serwisowy, też te obręcze więcej ważyły. Później właśnie wymyślono te systemy bezdętkowe, jeżeli chodzi o taśmy, gdzie się nakleja lub się używa takich opasek systemowych, ale te opaski są dopasowane do felg, do modelu felg, firmy tam Giant, Bontrager i inni tam sobie robią. To musi być dopasowane, kompatybilne, żeby to w ogóle trzymało, żeby powietrze nie uciekało. A to mleko też pełni dwie funkcje. Jedną funkcję właśnie te taśmy, które są i te systemy, one nie są tak idealnie szczelne, jak kiedyś felga była i to mleko się wlewa, żeby dodatkowo uszczelniło właśnie tą powierzchnię od strony taśmy, którą się nakłada, zatyka te wszystkie dziury na nyple. I tak samo ona uszczelnia oponę, która wchodzi tutaj na ten rant, żeby tędy powietrze nie wychodziło, ona się tak naprawdę przyssa, przyklei. No i później podczas jazdy to mleko zatyka te wszystkie dziury. Ale te dziury, które nie są większe niż 3 mm, mleko śmiało zakleja. Często nawet możemy nie wiedzieć, ile tych dziur w oponie będziemy mieli, jakieś drobne wbite szkiełka, kolce, jakieś druciki, to wszystko nam zakleja.
Jeżeli w takich okolicznościach, gdzie wbijamy jakiegoś małego kolca, mamy dętkę, a nie mamy systemu bezdętkowego, to ta dętka za jakiś czas będzie wypuszczała powietrze, ponieważ jak jeździmy, przyspieszamy, hamujemy, dętka się przesuwa w oponie i ten kolec nam wypadnie, mimo to, że jest przebity, że tak powiem, na wylot. W pierwszym momencie on trzyma to powietrze, ale po jakimś czasie on wypadnie, bo ta dętka się przesuwa. No i dlatego ten system bezdętkowy jest przydatny na przykład w jeździe terenowej, w jeździe po krzakach, w jeździe w wyścigach. Z drugiej strony dla zwykłych użytkowników jest dość kłopotliwy, ponieważ jeżeli ktoś nie posiada umiejętności robienia sobie samemu przy tym wszystkim, no to ma problem. Za każdym razem pójść na serwis, no to kosztuje, bo to serwisy sobie liczą słono za dolanie mleka, wymianę dętki, wentyla. Jest wiele problemów z tym związanych. Ale jeszcze powiem o jeździe MTB. Powiem o zaletach, no bo zalet, całe mnóstwo ma zalet w rowerach MTB, w wyścigach. Jeżdżąc po szlakach, po trudnym terenie, jeżdżąc w błocie, po korzeniach, nie musimy pompować aż tak dużego powietrza, gdy jest dętka. Do dętki musimy pompować większą ilość powietrza, żebyśmy nie złapali snake'ów, ale tracimy na przyczepności, na komforcie i tak naprawdę ta dętka jest narażona na przebicia, na przyszczypanie. Nie wziąłem sobie tu dętki, ale tu chodzi o to, że zaprezentuję to może, powiedzmy, że ten nabój to jest dętką, która jest pomiędzy oponą a felgą. Jakieś uderzenia takie, które pod wpływem tak naprawdę naszego ciężaru, czyli w ten sposób mamy jakąś przeszkodę ostrą, powiedzmy to jest kamień i wtedy jest uderzenie z jakimś impetem, to wtedy tak zwanego snake'a łapiemy. Dwa rozcięcia zazwyczaj są na dętce. Jeżeli mamy, i to się bardzo często zdarza, kiedyś jeździło się w wyścigach, no to taki rodzaj defektu, jeżeli chodzi o dętkę, to był najczęstszy. I właśnie system bezdętkowy i to mleko tak naprawdę wyeliminował te problemy i drobne przebicia. Jeżeli są większe przebicia, no to do tego są takie sznurki, które można przewlec, ale tu już więcej czasu schodzi, czyli zakorkować można tą dziurę. Jak jest mleko, no to tak naprawdę możemy dojechać do mety, czy gdzieś, gdzie jedziemy. Wiadomo, że trzeba dopompować i tylko Pompka na nabój CO2 jest w stanie uzupełnić nam powietrze wschodzącym, jeżeli mamy tubelessa i schodzi nam poprzez dziurę, czy poprzez nawet zerwanie opony z rantu, jak mamy zbyt niskie ciśnienie i mamy ranty. Tutaj mam takie felgi firmy No Tubes. To jest model Crest, taki, to były bardzo lekkie były przez to, że nawet miały ranty tutaj takie bardzo marne. Jak sobie porównamy ranty z jednej felgi i drugiej, no to te, co trzymam w tej ręce, jeżeli było zbyt niskie ciśnienie na jakichś trawersach czy ostrych zakrętach potrafiło ściągnąć oponę i w sekundę mleko wychodziło, wylewało się, opona schodziła. W tych super lekkich felgach DT też tak się dzieje i nawet felgi karbonowe, które są do tubelessa, też się tak dzieje. Ja mam felgi w rowerze wyścigowym Acrossa, które są też bardzo lekkie, to jest chyba brytyjska firma, do dobrej jakości, to wszystko bardzo sztywne, ale powiem Wam, kiedyś przed wyścigiem w nocy, dzień przed startem w ważnym wyścigu, chyba to były Mistrzostwa Polski, gdzieś tam w hotelu czy w apartamencie zacząłem zmieniać właśnie opony na takie, które będą na błoto, bo zaczęło padać dość mocno i pompując w kuchni po prostu ściągło mi oponę. Wybuch niesamowity, to była godzina 24, może 23, 24. Wybuch ściągło mi tą oponę. No i oczywiście to mleko się wylało na wszystko, co było w kuchni, ściany, meble, 2 godziny sprzątania. Jak to się od razu nie wysprząta, to się z tego robi taki klej, jak się gruntuje ściany przed malowaniem, gdzie te trwałe plamy są na ciuchach, często nie do zmycia. Także jest to właśnie kłopotliwe. No ja potrafię to robić, ale nie przewidziałem tego, że mi ściągło tą oponę, a to tylko dlatego, że pompowałem, aby one wskoczyły na ranty. No niestety są takie felgi, gdzie jesteśmy narażeni. Tam ktoś pisał w komentarzach, że potrafią spaść. Tak, potwierdzam, spadają, wielokrotnie mi spadły z opony, gdzie miałem zbyt niskie ciśnienie, czy nawet przy pompowaniu też mi się zdarzyło i tu w pracy, i od klientów słyszałem, że różne obręcze opony nie trzymają tak jak trzeba, gdzie im tam w domu rower sobie wisi na wieszaku, a tam wystrzał i ściany do malowania, bo są z mleka.
Co chciałem powiedzieć? No jeżeli chodzi o rowery MTB, no to to się fajnie spisuje, jeżeli jeździmy na nich w terenie, ale tak naprawdę no wszyscy kolarze też tego używają MTB, ale jeżeli nie jeździmy często w tym terenie, no to naprawdę jest to kosztowne i kłopotliwe, ponieważ jak złapiemy gumę, to pokażę, to jest tak, dętka tak wygląda, no bo jak zrobimy dużą dziurę i mleko nie zaklei, pompka już nie napompuje, wkładamy dętkę. Dętka się nadaje do wyrzucenia, dziurawa opona, która też jest, tu tak naprawdę trochę tego mleka zeszło z opony, ale też jest cała opona wybabrana. My jesteśmy cali wybabrani tym wszystkim, no i roboty trochę jest z tym. Jeżeli nie mamy wprawy, no to szkoda gadać. Niektóre opony bardzo ciężko schodzą nam z tych felg. Są tak ciasno założone, jeżeli dawno to mleko nie było wlewane przez ściąganie opony, to jest tak przysana do rantów, gdzie naprawdę metalowe łyżki nie pomogą. Trzeba dobrych umiejętności i sposobu, jak to ściągnąć. Mając tubelesy zawsze trzeba wozić właśnie nabój, dobre łyżki. Ja jeszcze mam coś takiego jak <clears throat> taką łatkę. Ona jest przyklejana do opony. Jeżeli będę miał dużą dziurę właśnie w oponie tubelesowej i mleko nie pomoże, nabój nie pomoże, to podkładam taką łatkę do dziury i wkładam dętkę. Zdarzyło się mi korzystać już z tego kilkukrotnie. By dojechać do domu, wiadomo, jest czasem sporo, 10, 20, 30 km na nogach, to parę godzin by się szło. Awaryjnie zawsze można to wszystko naprawić i w jakiś sposób dojechać, a tam, że trening nie zrobiony, kilometr nie przejechany, to nie jest w sumie istotne wtedy. Jeżeli chodzi jeszcze, co chciałem powiedzieć, w jakich rowerach na pewno system Tubeless, bo o to chodziło w dzisiejszym w ogóle tym nagraniu, w jakich rowerach Tubeless się nie sprawdzają, no, przez tyle lat użytkowania i prób na pewno w szosie się nie sprawdziły, nie sprawdzają. To jest tak kłopotliwe, nabój, ani właściwie żadna pompka nie jest w stanie na ulicy tego napompować, uzupełnić, bo tam trzeba nawet 8-10 barów do opony wlać tego mleka. Przy oponach 23, 25, 28 to naprawdę jest to kłopotliwe. Jak już jest opona troszkę szersza, to już to trochę lepiej się spisuje, ale też jakieś przecięcie 2-3 mm no wyrzuca wszystko to mleko, powietrze, tam jest zbyt duże ciśnienie, nie zakleja to. Opony jednak jak są szerokości 2,2 czy szersze takie do MTB, to ciśnienie jest tam niewiele powyżej jednej atmosfery, na pewno poniżej 2 atmosfer i wtedy nie ma takiego ciśnienia i jest szansa, że te większe dziury się zakleją tym mlekiem. Na pewno nie polecam mleka, jeżeli chodzi o do rowerów crossowych. Dla ludzi, którzy jeżdżą sporadycznie, już ostatnio przerabiałem osobom w rowerach elektrycznych, gdzie raz na jakiś czas właśnie wyjeżdżają na te rowery, mieli tam zamontowane system tubelesowy, no tam jakiś sklep ich odpowiednio, że tak powiem, no mogę powiedzieć, że naciągnął, bo to wszystko kosztuje nowe opony, opaski, mleko, wentyle, no to wychodzi kilka stów ładnych, gdzie oni wyjeżdżają raz na miesiąc, czasem raz na dwa na tych rowerach i ciągle nie było powietrza, mieli problemy z pompowaniem, no tak naprawdę zaplanowany wyjazd, a tu są kapcie, za chwilę mleko wysycha. No jest to kłopotliwe, to też wysychające mleko co jakiś czas, gdzie trzeba je uzupełnić. Skąd taki zwykły człowiek może wiedzieć, że to trzeba zrobić, nawet jak się mu powie przy zakupie roweru, to nie pamiętają, później jadą gdzieś tam w las, no i ten system bezdętkowy im nie zadziała. Także rowery crossowe, turystyczne, trekkingowe na pewno, szosa też nie. W gravelach, no to może w tych, które mają opony 40 i więcej, bo ja mam w rowerach przełajowych opony tubelesowe, ale powiem tak, że takie, bo żeby nie zużywać szytek, powiedzmy, że mają zbliżone parametry do szytki właśnie ten tubeless, ale tyle razy ja rozciąłem te opony i naprawdę to mleko nie działa. Zdarzyło mi się, że już na plecach z rowerem wracałem, bo obydwie naraz przeciąłem. Nie trzeba wielkich przeszkód, wystarczy jakiś kamień i rantem najechać. Jest ogromna dziura w oponie tubelesowej, naprawdę mleko nie załata, a ja wlewam dość dużo tego mleka. Na szczęście te opony później wykorzystuję jako dętkowe do rowera treningowego, także u mnie się nic nie marnuje. Co jeszcze mogę powiedzieć? Na pewno jeżeli chodzi też o rowery elektryczne, które po mieście jeżdżą, też wykluczyłbym te systemy bezdętkowe. Do tych rowerów bym wkładał mocne opony, które są projektowane specjalnie do rowerów elektrycznych, które tam mają oznaczenia E.
Mają gruby wkład antyprzebiciowy, gdzie małe jakieś szkła, druty, jakieś tam inne dziadostwa, które się do zwykłej opony wbiją, tam się nie wbijają. One dodatkowo mają ten oplot mocny, gdzie ciężki rower, który waży co najmniej te 25 kg plus rowerzysta, wytrzymują dość długo. Także takie opony polecam. Jeżeli chodzi o rowery elektryczne, które w teren jeżdżą, no to dla ambitnych bikerów, którzy potrafią sobie to zrobić, posiadają w domu taką pompkę ze zbiornikiem do pompowania, to jak najbardziej i ze sobą muszą wziąć ze 3 naboje plus zwykła pompka, że w razie właśnie problemów, żeby to dopompować, bo przy tych e-bike'ach te opony mają 2,4, 2,6, 2,8, tam jednak trzeba więcej tego powietrza, żeby to wszystko było zaklejone. Myślę jeszcze, co bym chciał Wam przekazać. Myślę, że pewnie wszystko powiedziałem, może nie wszystko powiedziałem, ale to, co chciałem powiedzieć dzisiaj, może coś mi jeszcze wskoczy do głowy. No na pewno mniej kłopotliwa jest wymiana dętki w szosie, jeżeli chodzi o profesjonalne ściganie i małe opory toczenia, to na pewno szytki są, ale to do ścigania, do treningów odradzam. Też może o tym nagram coś, bo różne metody ludzie mają jakieś, montują szytki mleka, wlewają do tego jakieś, żeby zapobiegnąć przebiciu. To w ogóle nie ma sensu. W ogóle to jest dla mnie bezsensowne. Szytka to szytka, ona ma być bez mleka, bez niczego. Takie mleka to można wlewać, jak już dziurę złapiemy i próbować dojechać awaryjnie, ale z doświadczenia wiem, że te mleka nie działają, bo tam są dętki lateksowe. Lateksowe raczej nie są podatne na to, żeby się jakoś zwulkanizować, czy też mają tą gumę, czyli ten lateks jest taki, że on tak naprawdę no nie załata się, no i tyle, no co będę tu opowiadał. Każdy, kto już doświadczył, to pewnie potwierdzi moje doświadczenia i to, co mówię. Chyba tyle na dzisiaj. Jeżeli o czymś nie powiedziałem, to proszę w komentarzach pisać, to uzupełnię. Jeżeli macie inne doświadczenia, inną wiedzę, śmiało piszcie. Ja przyjmuję każdy komentarz, krytykę taką czy siaką. Nie jestem nieomylnym, nie wiem wszystkiego najlepiej. Po prostu to, co doświadczyłem przez tyle lat, dzielę się ze swoją wiedzą, wykorzystuję w serwisie i też bym chciał, żeby Wam w pewien sposób ułatwić życie, życie rowerzysty czy też podróżnika, bo przecież jazda na rowerze jest fajna, fajną przygodą, to jest fajny sposób na spędzanie wolnego czasu, nawet samym sobą, ja na to mówię wietrzenie głowy. I jak wyjeżdżamy na rower, to chyba po to, żeby maksymalnie przyjemnie z tego skorzystać i cieszyć się samą jazdą i tym, że mamy taką możliwość. Na dzisiaj chyba tyle. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego razu.